Współczesne samochody kryją w sobie wiele funkcji, o których zwykły kierowca nawet nie podejrzewa. Te możliwości zwiększają komfort, bezpieczeństwo i wygodę eksploatacji. W tym materiale ujawniono szesnaście sekretnych funkcji, które warto wykorzystać już teraz, aby każda podróż stała się bardziej efektywna i przyjemna. Z A O. Ukryta ochrona przed zsuwaniem się na wzniesieniu. Ta funkcja została stworzona z myślą o pełnym bezpieczeństwie przy ruszaniu pod górę. Gdy samochód zatrzymuje się na nachylonej powierzchni, system utrzymuje hamulce po zwolnieniu pedału, zapobiegając stoczeniu się do tyłu. Kierowca może spokojnie rozpocząć jazdę, nie obawiając się utraty kontroli. Mechanizm jest zintegrowany z układem zapobiegającym blokowaniu kół oraz elektroniczną kontrolą stabilności, zapewniając płynny start. System analizuje kąt nachylenia, masę pojazdu oraz stan nawierzchni, automatycznie dobierając optymalny tryb pracy. Przy rozpoczęciu jazdy, gdy kierowca stopniowo naciska pedał przyspieszenia, hamulce są płynnie zwalniane w chwili, gdy przyczepność kół stabilizuje się. Daje to poczucie kontroli i pewności, minimalizując ryzyko poślizgu lub utraty stabilności. Funkcja jest szczególnie przydatna na stromych ulicach, śliskich nawierzchniach oraz miejskich podjazdach, gdzie utrzymanie pojazdu manualnie jest trudne. Zmniejsza napięcie nerwowe, ułatwia prowadzenie i zapobiega drobnym kolizjom, zwiększając komfort oraz bezpieczeństwo kierowcy i pasażerów. Dodatkowo system uwzględnia aktywnych asystentów, takich jak elektroniczny hamulec postojowy oraz asystent ruszania pod górę. Samochód sam określa właściwy moment zwolnienia hamulców, zapewniając płynne ruszanie i stabilność na wzniesieniu. Technologia ta sprawia, że codzienna jazda po nachylonych drogach staje się pewniejsza, bezpieczniejsza i bardziej komfortowa, pozwalając kierowcy skupić się na drodze, a nie na utrzymaniu pojazdu. Drugie. Automatyczne zamykanie szyb podczas deszczu. Nowoczesne samochody wyposażone są w czujniki deszczu reagujące na opady nawet podczas postoju. Gdy zaczyna padać, system automatycznie podnosi szyby, chroniąc wnętrze przed wilgocią. Zapobiega to uszkodzeniu tapicerki, wyposażenia oraz urządzeń elektronicznych znajdujących się w środku. Kierowca nie musi wracać do auta, aby ręcznie zamknąć okna, co jest szczególnie wygodne w nieprzewidywalnych warunkach pogodowych. Czujniki deszczu współpracują z centralnym zamkiem, alarmem oraz systemem sterowania szybami. Samochód rejestruje poziom opadów, kierunek wiatru oraz intensywność deszczu, aby określić konieczność pełnego lub częściowego zamknięcia szyb. Mechanizm podnosi okna płynnie, bez zbędnego hałasu i obciążenia dla uszczelek oraz silników, zapewniając trwałość i niezawodność całego układu. Funkcja zwiększa komfort i bezpieczeństwo użytkowania samochodu.
Właściciel nie musi kontrolować pogody
ani pilnować szyb ręcznie. System chroni wnętrze i pasażerów, zapobiega uszkodzeniom oraz negatywnym skutkom opadów. Samochód staje się bardziej autonomiczny i okazuje troskę o kierowcę, podnosząc wygodę codziennego korzystania i czyniąc technologię niezawodnym pomocnikiem na drodze. Trzecie. Tryb osuszania klimatyzacji po zatrzymaniu silnika. Ta funkcja aktywuje się automatycznie po wyłączeniu silnika. Klimatyzacja pracuje jeszcze przez kilka minut, przedmuchując parownik i usuwając wilgoć, która mogła zgromadzić się w układzie. Dzięki temu zapobiega się powstawaniu pleśni oraz nieprzyjemnych zapachów w kabinie. Osuszanie parownika utrzymuje czystość powietrza i wydłuża żywotność układu klimatyzacji. Mechanizm działa z uwzględnieniem resztkowego ciśnienia w systemie oraz temperatury otoczenia, dobierając optymalny tryb pracy. Nawet po długich podróżach w upale lub wilgotnej pogodzie wnętrze pozostaje świeże, a komponenty klimatyzacji są chronione przed korozją i gromadzeniem się bakterii. Właściciel nie musi wykonywać żadnych dodatkowych czynności. System robi to samoczynnie. Funkcja zwiększa komfort i bezpieczeństwo, tworząc korzystny mikroklimat oraz zapobiegając reakcjom alergicznym. Jest szczególnie przydatna dla kierowców często poruszających się po mieście i przy wysokich temperaturach, gwarantując świeżość kabiny oraz czyste powietrze o każdej porze roku. Tryb osuszania klimatyzacji zamienia standardową klimatyzację w inteligentny system dbający o zdrowie i wygodę pasażerów, a także wydłuża trwałość podzespołów samochodu. Czwarte. Niewidoczny rezerw paliwa. Niektóre nowoczesne samochody mają ukryty zapas paliwa, który pozostaje w baku mimo wyświetlanego na panelu zera. Funkcja ta zapobiega nagłemu zatrzymaniu silnika na drodze i daje kierowcy dodatkowy czas na bezpieczne dotankowanie. Rezerwa nie jest pokazywana na panelu, ale zapewnia jeszcze kilka kilometrów zasięgu, co jest szczególnie ważne w mieście lub na trasie, gdzie najbliższa stacja może znajdować się w pewnej odległości. System rezerwowego paliwa uwzględnia konstrukcję zbiornika i położenie pompy, dobierając optymalną ilość paliwa dla bezpiecznej jazdy. Jest zintegrowany z czujnikami poziomu paliwa oraz sygnalizacją, aby zagwarantować, że silnik nie zostanie nagle pozbawiony zasilania. Taka rezerwa zwiększa bezpieczeństwo, zmniejsza stres kierowcy i minimalizuje ryzyko awarii spowodowanej suchą pracą pompy. Funkcja sprawia, że eksploatacja pojazdu staje się bardziej przewidywalna i wygodna, zapewniając dodatkową ochronę oraz spokój podczas długich podróży lub w niespodziewanych sytuacjach drogowych. Piąte. Automatyczne przetarcie szyb przy podaniu płynu do spryskiwaczy. Niektóre nowoczesne samochody są wyposażone w inteligentny system podawania płynu do spryskiwaczy, który zapobiega
Uszkodzeniu szyby i zwiększa skuteczność czyszczenia. Po uruchomieniu spryskiwacza system najpierw rozpyla płyn na szybę, tworząc cienką warstwę, a dopiero potem włączają się wycieraczki. Taka kolejność pracy chroni szybę przed zarysowaniami oraz zużyciem piór, ponieważ ruch po suchej powierzchni bez smarowania często prowadzi do mikrouszkodzeń.
Mechanizm jest zintegrowany z czujnikami deszczu i podnośnikami szyb, a także uwzględnia prędkość pojazdu oraz intensywność opadów, dobierając optymalny tryb czyszczenia. Automatyczne podanie płynu sprawia, że proces staje się bardziej efektywny, zapewniając równomierne rozprowadzanie spryskiwacza i maksymalne usunięcie zabrudzeń. Nawet przy silnym zabrudzeniu kierowca otrzymuje czystą powierzchnię bez ryzyka uszkodzeń. Funkcja zwiększa bezpieczeństwo i komfort, szczególnie przy złej pogodzie, nocą lub w warunkach intensywnego ruchu. Zmniejsza obciążenie kierowcy, poprawia bezpieczeństwo prowadzenia i minimalizuje zużycie podzespołów. Automatyczne przetarcie szyb zamienia standardowe czyszczenie w inteligentny system chroniący szybę oraz wydłużający żywotność wycieraczek i powierzchni przedniej szyby. Szóste. Ukryty tryb serwisowy do ładowania akumulatora zimą. Niektóre samochody wyposażone są w ukryty tryb serwisowy, aktywowany w chłodne pory roku w celu przyspieszonego odzyskiwania ładunku akumulatora. System podnosi obroty silnika i zmienia pracę alternatora, zapewniając intensywniejsze ładowanie oraz utrzymanie wymaganego poziomu energii. Tryb ten jest szczególnie przydatny przy niskich temperaturach, gdy aktywność chemiczna akumulatora jest obniżona, a zwykłe ładowanie przebiega wolniej. Funkcja jest zintegrowana z systemem sterowania silnikiem i elektroniką pojazdu, kontrolując obciążenie oraz zapobiegając przegrzewaniu alternatora. Dzięki temu akumulator szybciej odzyskuje pojemność, zapewniając niezawodne uruchomienie silnika nawet podczas mrozu. Ukryty tryb zwiększa wygodę eksploatacji, zmniejsza ryzyko rozładowania baterii i sprawia, że korzystanie z pojazdu staje się bezpieczniejsze oraz bardziej przewidywalne. Właściciel nie musi podejmować żadnych dodatkowych działań. System automatycznie dba o utrzymanie energii, wydłużając żywotność akumulatora i zapewniając stabilną pracę wszystkich układów elektrycznych. Siódme. Automatyczne włączanie nagrzewnicy w celu ochrony silnika przed przegrzaniem. Niektóre nowoczesne samochody są wyposażone w funkcję automatycznego uruchamiania ogrzewania, aby chronić silnik w przypadku przegrzania. Gdy układ chłodzenia wykrywa wzrost temperatury silnika powyżej normy, klimatyzacja wyłącza się, a strumień gorącego powietrza kierowany jest na nagrzewnicę, włączając ją na maksymalną moc. Proces ten obniża temperaturę płynu chłodzącego i zapobiega przegrzaniu silnika, chroniąc go przed uszkodzeniami. Funkcja działa
niezależnie od ustawień kabiny,
automatycznie sterując temperaturą i rozprowadzaniem powietrza. Kierowca nie musi podejmować żadnych działań. System reaguje na przegrzanie natychmiast, zapewniając stabilną pracę jednostki napędowej i minimalizując ryzyko awarii. Technologia ta jest szczególnie przydatna w upalne dni lub podczas długich podróży w warunkach dużego obciążenia silnika, gdy standardowy układ chłodzenia może nie wystarczyć. Automatyczne włączanie nagrzewnicy zwiększa bezpieczeństwo użytkowania i wydłuża żywotność silnika, zmniejsza prawdopodobieństwo kosztownych napraw, Stabilizuje ciśnienie w układzie chłodzenia i pomaga utrzymać optymalny reżim cieplny. System zamienia klimatyzację w aktywne narzędzie ochrony silnika, czyniąc eksploatację samochodu bardziej niezawodną i komfortową dla kierowcy oraz pasażerów. Ósme. Ukryty przycisk otwierania bagażnika przy zablokowanych drzwiach. Niektóre sedany wyposażone są w awaryjny system dostępu do bagażnika. Ukryty przycisk umożliwia otwarcie przestrzeni bagażowej nawet przy całkowicie zablokowanych drzwiach. Rozwiązanie to jest szczególnie przydatne w sytuacjach awaryjnych, gdy standardowe sterowanie zamkami jest niedostępne lub elektronika została chwilowo wyłączona. Przycisk jest zintegrowany z konstrukcją bagażnika w taki sposób, aby nie można było aktywować go przypadkowo, a jednocześnie pozostawał dostępny dla kierowcy lub pasażerów w sytuacjach krytycznych. Funkcja zwiększa bezpieczeństwo i wygodę, pozwalając uniknąć momentów, w których bagażnik staje się niedostępny. Taki awaryjny dostęp gwarantuje możliwość otwarcia przestrzeni bagażowej nawet przy awarii centralnego zamka lub rozładowaniu akumulatora, czyniąc eksploatację pojazdu bardziej przewidywalną i bezpieczną dla właściciela. Dziewiąte. Błyskawiczne czyszczenie reflektorów przez długie przytrzymanie spryskiwacza. Nowoczesne samochody wyposażone są w system natychmiastowego czyszczenia reflektorów, który aktywuje się wyłącznie przy dłuższym przytrzymaniu przycisku spryskiwacza lub przy włączonych światłach mijania. Funkcja ta ma na celu utrzymanie maksymalnej widoczności w trudnych warunkach pogodowych. Deszcz, śnieg, błoto czy chemia drogowa nie pogarszają jakości oświetlenia. Spryskiwacz rozpyla płyn na powierzchnię lamp, a system kontroluje intensywność i czas trwania procesu, zapewniając skuteczne usuwanie zabrudzeń bez zbędnych działań kierowcy. Technologia zintegrowana jest z systemem oświetlenia, co pozwala dostosować pracę spryskiwacza do prędkości jazdy oraz warunków widoczności. Długie naciśnięcie uruchamia cykl czyszczenia, po którym reflektory zostają całkowicie oczyszczone, a zużycie płynu jest minimalizowane. Zapobiega to powstawaniu plam, smug oraz zmniejszeniu intensywności wiązki światła, co podnosi bezpieczeństwo na drodze. Funkcja zmniejsza
Obciążenie kierowcy, zapewnia stałą jakość oświetlenia i podnosi komfort jazdy w niekorzystnych warunkach. Zamienia standardowe reflektory w inteligentny system, który automatycznie dba o widoczność i bezpieczeństwo, utrzymując stabilne oświetlenie oraz czyniąc prowadzenie pojazdu bardziej przewidywalnym i bezpiecznym. Dziesiąte. Blokada skrzyni biegów przy uderzeniu. Niektóre samochody wyposażone są w funkcję automatycznego blokowania skrzyni biegów podczas kolizji. Po wykryciu zderzenia system elektroniczny natychmiast przełącza automatyczną przekładnię w tryb parking, zapobiegając niekontrolowanemu przemieszczeniu się pojazdu po uderzeniu. Zmniejsza to ryzyko dodatkowych uszkodzeń samochodu oraz poprawia bezpieczeństwo pasażerów, uniemożliwiając niezamierzone stoczenie się pojazdu. Mechanizm jest zintegrowany z poduszkami powietrznymi, czujnikami uderzenia oraz systemem stabilizacji, co zapewnia natychmiastową reakcję na kolizję. Nawet jeśli kierowca nie zdąży nacisnąć hamulca lub opuścić pojazdu, skrzynia automatycznie się blokuje, gwarantując pełną nieruchomość samochodu. Funkcja zwiększa ochronę pasażerów, minimalizuje skutki wypadku i zapobiega wtórnym uszkodzeniom. Jest to szczególnie ważne w warunkach miejskich oraz na śliskiej nawierzchni, gdzie pojazd może poruszać się dalej po uderzeniu. System podnosi bezpieczeństwo eksploatacji i zmniejsza ryzyko obrażeń oraz strat, zapewniając dodatkowy poziom ochrony. Jedenaste. Funkcja pośredniego monitorowania ciśnienia w oponach bez czujników. Niektóre samochody wyposażone są w system pośredniego monitorowania ciśnienia w oponach, który nie wymaga stosowania oddzielnych czujników na kołach. Wykorzystuje dane układu A B S i analizuje różnice w prędkości obrotowej kół, wykrywając spadek ciśnienia. Jeśli jedno lub kilka kół zaczyna obracać się z inną prędkością, system rozpoznaje możliwą utratę ciśnienia i informuje o tym kierowcę. Mechanizm działa nieprzerwanie, bez konieczności dodatkowej obsługi, zapewniając wczesne ostrzeganie o problemach z ogumieniem. Zmniejsza to ryzyko wypadków związanych z przebiciami lub niewłaściwym ciśnieniem, a także pomaga utrzymać stabilność i sterowność pojazdu. System jest zintegrowany z panelem wskaźników oraz elektronicznymi asystentami, którzy reagują na sygnały różnic w obrotach i natychmiast przekazują informacje kierowcy. Funkcja zwiększa bezpieczeństwo i ekonomiczność użytkowania, umożliwiając terminową korektę ciśnienia w oponach, zapobiegając nierównomiernemu zużyciu oraz wydłużając trwałość ogumienia. Czyni prowadzenie bardziej przewidywalnym i komfortowym, zapewniając stabilną przyczepność, precyzyjne sterowanie i mniejsze ryzyko niebezpiecznych sytuacji na drodze. Dwunaste. Pasywne reglowanie drzwi przy oddaleniu się z kluczem. Niektóre samochody wyposażone są w system pasywnego
reglowania drzwi, które automatycznie zamyka zamki po oddaleniu się klucza.
Gdy kierowca lub pasażer odejdzie od pojazdu na określoną odległość, samochód wykrywa brak sygnału elektronicznego z klucza i samoczynnie się zamyka, zapobiegając przypadkowemu pozostawieniu otwartych drzwi. System jest zintegrowany z centralnym zamkiem, alarmem oraz czujnikami elektronicznymi, zapewniając bezpieczne i niezawodne zamknięcie wszystkich drzwi.
Nawet jeśli kierowca zapomni zaryglować pojazd ręcznie, funkcja gwarantuje ochronę wnętrza i majątku. Mechanizm ten jest szczególnie przydatny w warunkach miejskiego parkowania przy słabej widoczności lub w miejscach o dużym natężeniu ruchu, gdzie wzrasta ryzyko pozostawienia niezamkniętych drzwi. Funkcja zwiększa wygodę i bezpieczeństwo użytkowania samochodu, minimalizuje stres oraz błędy kierowcy, chroni mienie i zapobiega nieautoryzowanemu dostępowi. Pojazd sam dba o zabezpieczenie wnętrza, zamieniając zwykłe ryglowanie drzwi w inteligentny proces, który podnosi komfort oraz niezawodność korzystania z auta każdego dnia. Trzynaste. Autonomiczne chłodzenie wnętrza po postoju na słońcu. Niektóre nowoczesne samochody wyposażone są w system autonomicznego chłodzenia kabiny, który aktywuje się po postoju w pełnym słońcu. System uruchamia wentylatory i tworzy cyrkulację powietrza wewnątrz pojazdu bez włączania silnika, obniżając temperaturę i zapewniając komfort kierowcy oraz pasażerom. Zapobiega to przegrzewaniu deski rozdzielczej, foteli i innych elementów wnętrza, chroniąc materiały przed deformacją i przedwczesnym zużyciem. Funkcja współpracuje z klimatyzacją i czujnikami temperatury. Automatycznie ocenia stopień nagrzania wnętrza i włącza się po przekroczeniu określonego progu, utrzymując optymalne warunki dla powierzchni oraz powietrza w kabinie. Kierowca nie musi wykonywać żadnych czynności. Samochód sam dba o mikroklimat i zapobiega powstawaniu nieprzyjemnych zapachów. System zwiększa komfort i bezpieczeństwo, sprawiając, że pobyt w aucie jest przyjemny od razu po wejściu. Zmniejsza obciążenie klimatyzacji przy uruchomieniu silnika, oszczędza energię i wydłuża żywotność elementów układu klimatyzacji. Autonomiczne chłodzenie zamienia zwykłą wentylację w inteligentny proces, który zapewnia świeżość, wygodę oraz ochronę wnętrza nawet w najgorętsze dni. Czternaste. Zapamiętywanie położenia pedału gazu w celu oszczędzania paliwa. Nowoczesne elektroniczne układy sterujące E C U w niektórych samochodach potrafią dostosowywać reakcję pedału gazu do stylu jazdy. System rejestruje sposób wciskania pedału i dostosowuje pracę przepustnicy oraz silnika tak, aby ruchy pedału były bardziej ekonomiczne i przewidywalne. Pozwala to zmniejszyć zużycie paliwa bez pogorszenia dynamiki czy komfortu, czyniąc prowadzenie płynniejszym. E C U analizuje przyspieszenia, częstotliwość
wciskania oraz siłę działania na pedał, tworząc optymalną reakcję dostosowaną do indywidualnego stylu jazdy. W rezultacie samochód reaguje łagodniej na delikatne ruchy, a szybciej na gwałtowne, co poprawia kontrolę nad pojazdem i zwiększa bezpieczeństwo. Funkcja oszczędza paliwo.
Zmniejsza obciążenie skrzyni biegów oraz silnika, a także podnosi komfort jazdy. Zamienia pedał gazu w inteligentny element sterujący dostosowany do kierowcy, zapewniając bardziej efektywne wykorzystanie zasobów pojazdu oraz długotrwałą stabilność działania wszystkich systemów. piętnaste. Ukryte menu na panelu wskaźników. Niektóre samochody wyposażone są w ukryte menu na panelu wskaźników, które umożliwia dostęp do dodatkowych informacji o stanie pojazdu. Za jego pomocą można sprawdzić napięcie akumulatora, temperaturę silnika, błędy systemów elektronicznych oraz parametry testowe poszczególnych modułów samochodu. Menu przeznaczone jest do głębszej kontroli i diagnostyki pojazdu bez konieczności podłączania zewnętrznego sprzętu. Funkcja jest zintegrowana z elektronicznymi układami sterującymi oraz systemami autodiagnostyki. Umożliwia kierowcy lub specjaliście serwisowemu wczesne wykrywanie odchyleń w pracy silnika, skrzyni biegów, klimatyzacji oraz innych kluczowych komponentów. Ukryte menu pozwala monitorować parametry w czasie rzeczywistym i zapobiegać poważnym awariom, które mogą powstać w wyniku ignorowania sygnałów ostrzegawczych. Korzystanie z funkcji zwiększa niezawodność eksploatacji i wydłuża żywotność pojazdu. Kierowca zyskuje możliwość stałej kontroli stanu najważniejszych układów, oceny pracy akumulatora, chłodzenia i innych elementów. Ukryte menu zamienia panel wskaźników w narzędzie diagnostyczne, które umożliwia stały nadzór i informuje o potencjalnych problemach, podnosząc bezpieczeństwo oraz komfort jazdy. szesnaste. Tryb serwisowy wycieraczek. Do wymiany gumek. Niektóre samochody są wyposażone w specjalny tryb serwisowy wycieraczek, który aktywuje się kombinacją przycisków. Po włączeniu systemu pióra wycieraczek ustawiają się w dogodnej pozycji do obsługi i wymiany gumek, umożliwiając bezpieczne i wygodne przeprowadzenie prac bez ryzyka uszkodzenia mechanizmów. Tryb serwisowy jest zintegrowany z napędami elektrycznymi oraz układem sterowania wycieraczkami, zapewniając precyzyjne ustawienie piór. Zapobiega to przypadkowemu przesunięciu lub uszkodzeniu elementów, ułatwia wymianę gumek i upraszcza czynności serwisowe. Funkcja zwiększa wygodę użytkowania i zmniejsza ryzyko awarii podczas samodzielnej obsługi. Kierowca może bezpiecznie serwisować wycieraczki i utrzymywać je w dobrym stanie, wydłużając żywotność komponentów. Tryb zamienia zwykłą wymianę gumek w prosty i bezpieczny proces podnoszący komfort oraz niezawodność samochodu.